Siemaneczko, witam Was w piątek. W piątek i to bardzo, bardzo późno, bo u mnie już czternasta godzina się zrobiła. Więc nie liczę na dużo dzisiaj, dzisiejszego dnia, żebym dużo zrobił. Miałem też zrobić zakupy w hydraulicznym, ale słuchajcie, nie, nie zdążyłem nawet, bo musiałem po córkę wracać, żeby zdążyć ją odebrać. No ale w sumie, słuchajcie, dobrze wyszło. Przed chwilą przeczytałem jeden z komentarzy od widza, od Emiego i no i pisał o tym, żeby nie zwężać przekroju na zasobniku C W U. I powiem wam, że dzisiaj właśnie rano tak patrzałem, bo przyszedłem sobie z rańca, żeby posprawdzać, co dokładnie muszę pokupować. Robiłem listę zakupów jeszcze w tym sklepie hydraulicznym. No i poprzykręcałem sobie tu takie w te punkty, wszystkie miejsca, jakieś tu redukcje, pierdoły, termometry, żeby zobaczyć, czy coś mi jeszcze tam nie braknie. Jak robiłem listę, no i... Yy, no i patrzę tutaj na ten zbiornik C W U i tak, wlot mamy, kurde, na cal, wylot też mamy na cal. No to kurde, zwężając to do szesnastu milimetrów, bo ja wczoraj ciągle o piętnastu mówiłem, bo to jeszcze z Anglii tam przyzwyczajenie, wrzucając tutaj to na szesnastkę, to nie za bardzo by to miało sens. Tutaj w przeponówce mamy trzy czwarte cala, więc, więc można było to zrobić w trzech czwartych, ale wychodzi na to, słuchajcie, że zostanie mi rury tej trzydziestki dwójki jeszcze i chyba zostanie mi na luzie, żeby tu zasilić yy, zasobnik C W U, no a z niego już później, żeby pójść ciepłą do rozdzielacza, to będę musiał dokupić rurki po prostu i zrobimy to na trzydzieści dwa milimetry, żeby zniwelować, można powiedzieć, te, tą, ten efekt w domu, który mógłby wystąpić, że ktoś tam byłby pod prysznicem, ktoś by chciał umyć talerz w kuchni, no i ciśnienie by spadało ciepłej wody, ktoś zaraz by miał zimną. Teraz mamy taką sytuację w domku właśnie, więc, więc w związku z tym to będzie zmiana planów mała. Trzeba będzie tylko ten trójnik, który tutaj jest, zamienić na trzy razy trzydzieści dwa. No i, no i po prostu przepuścić to tak. Tak to, tak to trzeba będzie wykonać. Także tak się sprawy mają, jeśli chodzi o to. No i plan jest taki na dzisiaj, żeby wziąć tą nawiertkę, no i nie, w niej wywiercić, chciałbym chociaż to dzisiaj zrobić, zobaczymy, czy się uda. W niej trzeba by było wywiercić tutaj dwie dziury, dwa otwory. Jeden tutaj, drugi tu, będę musiał to zrobić jakoś pod skosem, nie wiem, spróbuję, zobaczymy, czy się uda, ale powinno, może jakoś tutaj fartem się to uda. Zaraz wezmę wkrętarkę, spróbuję to przywiercić, a później od drugiej strony tym do betonu już przejechać też, żeby tam się dostać do tego i taki też będzie plan. I jeszcze co, słuchajcie, w topa dzisiejszego poranku przy odpakowywaniu yy, zakupiłem węże do zmiękczacza osiemdziesiąt centymetrów, ale niestety są za krótkie. Za bardzo trzeba je wyginać, żeby tutaj się do... Na chama by, by to skręcił i w ogóle, ale słuchajcie, yy, po prostu by mnie mocno bardzo zaginał przy tym i to by wpłynęło pewnie na jego żywotność, yy, jak i również na przepływ też tej wody, więc w związku z tym No będę musiał zakupić dłuższe. Tak to będzie wyglądało. Dobra. Biorę wkrętarkę, zakładam ten, tą nawiertkę i zaraz tam próbujemy się przewiercić. Dobra, to próbujemy. Nie wiem, którą pierwszą próbować, ale tak ze skosa może być, powiem wam, ciężko. Kurde. Żebym sobie tu jakoś poziomiczką pierw przemalował dokładnie, gdzie to ma być. To trzeba jeszcze ją mieć, jakąś tutaj małą, nie wiem czy mam. Jest tutaj chyba. Tak, tylko żeby wiedzieć, gdzie to mniej więcej ma być. Średnica jest i tak większa, więc, więc pewnie starczy, żeby jak coś podeszło, ale gdzieś tutaj musiałby być środek tego. Jednego tutaj, a drugiego, a drugiego gdzieś tutaj. Może być ciężko, powiem wam, tak na to patrzę. No ale spróbujemy, jak nie to jeszcze kątówką może jakby tu doszedł. Aby tylko się wiertło zatrzymało i będzie dobrze. Tu jest środek, dobra. To próbujemy. Pójdzie, tylko że chyba coś mi się wydaje, że bateria słaba. Idę wezmę świeżą. Uż kurde, zaraz płytki popękają. Będzie afera. A ładowarę muszę wrzucić tamtą tylko. O ty kurde, chyba będzie, chyba będzie lipa. Będzie się zacinać. Co za menda. Powoli, powoli, chyba pójdzie jakoś. Dużo brakuje? Nie dużo, tutaj już mogę to. Tak jest, to już złamiemy sobie. Dobra, jeszcze górna, tylko żeby poszła i będzie dobrze. No i mamy to. Dobra, udało się. Wezmę odkurzacz, tylko tu odkurzę. I to byśmy mieli, trzeba tylko wymierzyć teraz ten punkt. No i tam się przepierdzielić przez ścianę jakoś. Zaraz będziemy działać. Dobra, trzeba by było zmierzyć wysokość tutaj, no mamy od posadzki. Jeśli ona idzie w poziomie, to powinno być ok. dwieście pięćdziesiąt pięć tu mi pokazuje. Czyli dwieście pięćdziesiąt pięć i tam by się przydało Wziąć haczyka, żeby tam później otuliną było miejsce zrobić tą rurkę i tam jeszcze będzie kolanko szło. Ono mocno wystaje czy nie wystaje? Nie, nie wystaje, dobra. Czyli tu było dwa pięć pięć. To będzie gdzieś na łączeniu bloczka pewnie. Jeśli poziomy się zgadzają z jednej i z drugiej strony. dwa pięć pięć mamy tutaj, o. Ale wieje, ja pierdzielę. Tak całą noc i cały dzień. To mamy tu i to tu. Na maksa do tego chyba damy. Tak, żeby otulina w sumie podeszła. Za mocno ze skosa, żebym nie poszedł, kurde. Bo to tak mocno aż to nie trzeba. Tak by było, otulina, żeby się zmieściła. Dobra, to w tym miejscu gdzieś atakujemy. Tylko żeby nie wyjść, kurde, przed ten. Tam przez tynk, żeby nie, nie przejść, bo to też będzie padaczka. Nie, pięćdziesiąt mamy tu, środkiem. Jak pójdziemy po skosie, to teoretycznie powinno być w porządku. Tu jest seta plus yy, na grzebień ten i siatka, kurde. No dobra, próbujemy. Jak tam wyjdzie jakiś, yy, jakaś padaczka, no to będziemy musieli to naprawić, jakoś ukryć później i tyle. Założę wiertło tylko w sumie. Nie wiem, czy mi da radę ta, ta wkrętarka, ale powinna. Jak nie, to pójdę po, po baterię. I tak ze skosa, jak przyatakuję, to po dwunastu, no, powinno być ok. Zaraz się okaże. Na razie światła nie widzę. Powinno być spoko chyba. Trzeba będzie tą górną zaciskać na końcu, żeby w dobrym kącie, tak, pierw zacisnąć tą, włożyć i tą dopiero zacisnąć chyba. Jakoś tak to, żeby po kolei to zrobić. Dobra, już mi to wyszło wiertło. Już teraz my nie potrzebujemy tak naprawdę, ale widzę, że nie chcę za bardzo. Zaraz się gdzieś zapychać, pierdolona. Dobra, próbuję. Czy jest styropian? Jest miękko już. Kurde, nie no, muszę wyjąć te wiertło jakoś. Wyjdzie mi czy nie wyjdzie?
Nie bardzo chcę. Dobra, jest. Ciekawe, czy nie za duży kąt teraz będzie. A to się poprawi najwyżej. Kurde, miałem ten. Tam zalepić taśmą w lot, żeby mi nie napierdzieliło się tego. Tutaj do tego. Bo jak się przepierdzielę... Kurde, tak ze skosa, to powiem wam, że ja gdzieś tam wejdę prawdopodobnie. No nic, zaraz będziemy poprawiać. Idę tylko taśmę wezmę, nakleję tutaj na to i na to, bo tu zaraz zacznie się styropian latać, żeby mi tam nie powpadało do środka. Dobra, zakleiłem tam. Światło już widzę, ale widzę, że jest bardziej po prawej, więc spróbuję trochę, trochę jeszcze ją rozwiercić w prawo. Ciemność, widzę ciemność. Dobra, widzę światło. Oż kurde, pany. No za mocny skos robiłem, ale to nic się nie stało. Im większa, tym w sumie nawet lepsza. Z tego powodu, że yy, no, że łatwiej będzie tam przejść z rurą. Praktycznie na wprost mi idzie. Muszę zobaczyć tam. Trzeba będzie jeszcze rozwiercić chyba trochę górą, bo widzę, jakbym przycelował trochę w dół. Tu jesteśmy, także mamy miejsca na spokojnie. To lecę praktycznie na wprost tam i nie będziemy to mieli zrobione, tylko odkurzę i będę mógł zaraz tutaj laser puścić, poprzykręcać haki i, i cudować tu z rurami później. Dobra, haki mam zamontowane i teraz spróbuję wymierzyć sobie, żeby tu już nie przykładać jakoś tej rury w powietrzu, nie ciąć. Zobaczę, czy mi tak się uda wymierzyć to. Powinno się udać, czemu by nie. Tylko że teraz do lasera przyłożyć sobie to. No i wychodzi na to, że dwa metry by było. Dwa metry równe. Powinno wystarczyć. Dobra. To trzeba by było rozwinąć teraz jeszcze tej rury i dwa metry z niej uciąć. Jakoś w miarę prosto. Z tym to jest zabawa, żeby to kurde fajnie prosto rozgiąć. Ale może się jakoś uda. Tyle o ile prosto, kurde, gnie się jak... Jak nie wiem, nie wiem co w sumie.
No, trochę doprostować ją. Delikatnie. Może coś z tego będzie. O kurde. Tak, żeby te dwa metry dobrze odmierzyć. Było łatwo w miarę. No i tutaj trzeba iść do rozdzielacza i tam założyć yy, ten, jak to się nazywa? Redukcję, tą przejście stala na, na peksa. Czy trochę pakuły tylko przykręcić tam. I powinno być ok. Dobra, wezmę jakąś metrówkę teraz. Już mało trochę, kurde. Może być bardziej prosta jeszcze. Jeszcze leci łukiem. Dobra, chyba będzie. Nożyce. O kurde, tu dwa metry gdzieś dotąd, to jeszcze muszę rozprostować trochę. Kurde, trochę mało tej, tej rury. Ja myślałem, że tam mi zostanie, jak ja to obliczyłem. Jakoś chyba źle, wydaje mi się. Bo tam pójdzie mi z dwa metry. Coś chyba nie tak na obliczeniach poszło. Dobra, ciasno tutaj. Dobra, mam to wyprostowane tak w miarę tyle o ile. Trochę jeszcze idzie tutaj gdzieś łukiem leci, ale to już tu, tu wygnę, to zaraz tu, tu się zakrzywi i tak to wychodzi. Teraz w tą by wypadało, ale dobra, jest tyle o ile jest prosta. Wrzucamy tutaj, będę musiał tam tylko wejść teraz i dobrze ją docisnąć. Wrzucimy tu, tu, tu. Nie będę spinał chyba na razie tych, tych takich, tego na pewno i tego, bo to trzeba i tak odgiąć do zaciśnięcia. Dobra, trochę musi dojść. Mam nadzieję, że nigdzie się na wymiarze nie pieprznąłem tutaj. Trochę ucieknie, to też się nic nie stanie tak naprawdę.
Jeszcze do końca nie doszło. Dobra, teraz jest do końca. Jak tam będzie z tym laserem, nie widzę. Po oczach światłem daję. Chyba teraz pójdę tam na rozdzielacz, zrobić tamtą pakułę. Tam ten, założyć tą redukcję i dopiero wtedy... Kurde, zaraz mi tu pieprznie. Właśnie tam, kurde. Nie chcę, patrzcie. No jest. On się nie wygnie tak, co? Zaraz poleci hak, puści mi. Tu wlazło, tu wlazło. Tu wlazło, tu też wlazło. No w sumie to mogę spiąć tak naprawdę, jak tutaj jest? No tak kurde, jakby brakowało. Ciekawe, czy nie przesunąłem całości, ale nie, bo jest tutaj na, na dziurze, tak? Jest teraz, no. No brakuje do środka te cztery milimetry, ale to jakoś z tym przeżyję. Chyba. To też zostawię, nie będę tu spinał na razie. Dobra, tu mamy, tu mamy, tu mamy. No trochę jest od środka. Nawet więcej jak cztery, bo to, ten flansza jest przekręcona. Ja patrzyłem względem dziurki. A względem dziurki to to nie jest. No dobra, tak musi być, no co, nic nie poradzę. Pewnie jakbym była bardziej prosta, to trochę bym jeszcze zaoszczędził, ale tak też będzie dobrze. Dobra, laser nam niepotrzebny już. I co, idę tam ogarnąć to teraz. Kawałek pakuły. I tu trzeba będzie założyć to. I pierw i tak trzeba będzie chyba dociąć którą rurkę. Tą, ten kawałek tu trzeba będzie pierw wcisnąć. I dopiero później tamtą najwyżej. Tak mi się wydaje. Czy na odwrót? Nie wiem sam. Wyjdzie w praniu. Dobra, idę pakuły nałożyć. I tu przykręcę tylko to. No i tak by było. To co mogę tą wziąć i... Patrzę też jak to idzie w miarę później idzie równo, dobra. To trzeba było ją teraz skalibrować w środku. Tu docisnąć. I... I wtedy tu wymierzyć, jak to podejdzie dokładnie. Nie wiem, czy kawałek rurki sobie wezmę prostej. Nie mam takiej, żeby tutaj dokładnie tą głębokość ocenić. Delikatnie w ścianę będzie tu wchodzić, z tego co widać. No dobra, to będziemy mogli na równo ze ścianą ją uciąć. I wtedy będziemy mieli pewność, nawet jak trochę będzie sobie odstawać, to tam nic się nie stanie temu. To tak zrobimy.
Dobra, siedzi. Tu siedzi, teraz niech tam wejdzie. I powinno być dobrze. Dobra, pięknie wlazło. Jak tu będzie? Kurde, trochę chyba za... Chyba trochę za... Za daleko będzie. Od ściany. Wydaje mi się. I tak przy samej górze tutaj. Nie wiem, czy tu by nie doszedł, tego nie zacisnął tak. O, jak jest. Nie trzeba będzie tego wyciągać może. No zobaczymy. No dobra, to teraz coś tu podłożę, bo mi... Tylko co? Kawałek papieru chociaż. Tak, tylko żeby sobie przytrzymać do złapania wymiaru i... O właśnie, tak? I metrówa. Mierzę to, wyprostuję kawałek rury jeszcze. I zobaczymy, ile jej zostanie, kurde. Liczyłem, że około dwóch metrów, ale... Czy tak będzie? To nie wiem. dwa siedemnaście i pół mi tu wychodzi. No i tak trzeba będzie zrobić. Dobra. To rozprostowuję, docinam i zaraz się odzywam. Dobra, to mamy to. To patrzę, którą stroną lepiej, to już tam końcówka odchodzi. Najpierw tu chyba wcisnę. Ten dół. O kurde. No wchodź tam, kurde. Nie za bardzo chcę. Ja pierdzielę. Pięknie. Stajesz. Ja pierdzielę, nie mogę, słuchajcie. Nie mam siły. Trochę wlazło, ale nie do końca. Co jest od jaska? Jak się zaprzeć. O, teraz chyba. Chyba doszła, jest, dobra. To tu byśmy mieli.
O kurde, ale tutaj muszę odpiąć chyba. Nie dojdę tak. Muszę ją trochę do góry dać. I tutaj też. No schodź. A teraz tu mi będzie szła w dół, jak będę chciał wcisnąć. Trochę dogiąć. Trochę weszło. Kurde, jak cię tutaj teraz nie ma jak przytrzymać. <laughs> Co ja mam jej zrobić, że mi weszło tutaj? Nie mam jak się tutaj zaprzeć nawet. Pierdzielona, no. Nie ma jak, no. Tam pewnie się będzie... Czy nie, tam się zapiera o dół to. Tu ona mi trochę się wygina, widzę. To ją przekręcę może. Może teraz. O, już lepiej, ale, ale jeszcze nie do końca. Ten ostatni kawałek zawsze najgorzej. Ani tak, ani tak. Ja pierdzielę. Nie wcisnę. Zaraz mi żyłka pęknie. Dobra, doszło. Mamy to. Tam mamy, tu mamy, tu mamy. A teraz, żeby na te haki to powchodziło. Przeciągnęło teraz ją, ale powinno być w tam dobrej pozycji. Teraz może coś jeszcze poregulujemy. Czy czasem tam się zaraz z, z tą, z tym otworem nie minę. Dobra. Tu siedzi. Tu siedzi. Tego ostatniego nie tutaj odpinał, znaczy zapinał na razie, bo no bo nie ma takiej potrzeby, bo będziemy prawdopodobnie, nie wiem, tu jak z dojściem będzie, raczej nie dojdzie, więc trzeba będzie lekko wysunąć, żeby to zacisnąć. Dobra. Jak tu jest? Jest ok, chyba. Przynajmniej z dołu tak wygląda. Jakby było.
Tak jest. Dobra. To co? To mamy, to mamy, to mamy. Można powiedzieć, że wszystko mamy, jeśli chodzi o plan na dzisiaj. Ten minimalny. Na tym bym zakończał. Tylko jeszcze tu będziemy walczyć z tym, z ciepłą, nie? Z doprowadzeniem ciepłej. No i zostało mi tej rury tyle tutaj. I teraz rozkminka jeszcze jest nad zasileniem, znaczy nad zasileniem, nad, no nad zasileniem, bo na zasilaniu do C W U ma być zbiornik przeponowy. Czy naczynie, jak tokolwiek się tam zwał, jak zwał. Ale z tego też chciałbym wyjść na zasilenie tego bufora. I pytanie, czy muszę tutaj dać trójnik dużo wcześniej i tu odbić, już pójść w dół na, na zasilenie bufora przed naczyniem przeponowym? Chyba tak. Chyba tak trzeba będzie zrobić i wtedy tutaj po prostu przyjdzie kolanko, naczynie przeponowe, kolanko w dół, gdziekolwiek tu będzie to szło, bo tu z tej strony mamy ten wlot wody, więc trzeba to będzie jakoś mądrze zrobić. No właśnie. Tak, żeby te rury szły po ścianie, a nie tam, bo, bo można by było wziąć i dać w ten sposób. Przykładowo gdzieś jakoś tak o, nie? Ale to wtedy tu nam wylot wyjdzie i będzie tak w powietrzu wisiał, a to będzie kiszka, więc raczej bym chciał, żeby to tak o było tutaj. Tych kolanek tu trzeba napierdzielić grubo, bo tu będzie musiał jedno, drugie, trzecie, czwarte i tu w dół. No bo inaczej tego nie wymyślę chyba. No dobra, ale to będziemy myśleć już po świętach, także zakończam na dzisiaj. Zdrowych, spokojnych świąt Wam życzę i widzimy się w przyszłym tygodniu w kontynuacji tutaj składania tego, tego całego bałaganu. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.